Dobra, jeszcze raz siema, z tej strony Szarża.pl. No i powiem wam tak, otworzyłem dwa big boxy i 25 brawl boxów i wiecie co, wpadła mi się postać i mi się to nie nagrało. Nagrywałem, chciałem już solo showdowna zagrać, a tu mi wywaliło nagrywanie i ja nie wiem, co się stało. Dzisiaj testujemy tak to Star Powera. Na początek przetestujemy go. Jeszcze nigdy go nie testowałem tak ogólnie, ja tylko testowałem ten drugi. Czekaj, działko złamuje wszystkie kule, które skaczą pomiędzy wrogami. Zasięg kuli po odbiciu wynosi 51% jej normalnego zasięgu. Czyli to jest takie coś, żebyśmy mogli sobie. Dobra, najpierw sobie zagramy, sobie przetestujmy to na mapie Kłopoty chodzą parami. Ale Jezu, gdyby to się nagrywało, to wiecie, jaki bym był szczęśliwy. Dobra, pójdźmy na środek i zdobądźmy trochę tych. O nie, dobra, czekajcie, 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 tego gościa muszę pokonać. Co? Dobra, mam lagi przez to nagrywanie, ale nie będzie z tym problemu, bo malutkie opóźnienie są. Zlagowało mi grę. No nie. Jezus, ale fail. Cały czas mi się tak robi z telefonem, nie wiem dlaczego. Widzowie, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to w dzisiejszym live, w którym będę wbijał, no mówiłem, że już, ale się nie nagrało. Będę wbijał, o nie, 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 chcę naładować sobie ulta jeszcze. Ul, ale kurde, mam takie lagi, że musisz mi pomóc, musisz mi pomóc, musisz nie stałeś, dobra. Znajdźmy jakiegoś, dobra, tą Rosę, pobijmy. Mam nadzieję, że zostawiłem tego Star Powera, a nie tamtego. Dobra. Chociaż się odbija działko, to jeszcze... Nie! Na działku jest Star Power. Więc to znaczy, że nie wiem, który Star Power wziąłem jeszcze. Ale czekajcie, ja tam dojadę. Tam dojadę. No chodź, no chodź, dobra, chodź. Dobra, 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 on ma low, ma low. Niech działko moje zabije. O nie, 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 nie. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Niech na działku się skupi. Proszę, proszę. Dobra, mam ulta. Nie wiem, co mam. Dobra, rzucam, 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 nieważne. Nie! Nie przetestujemy tego Star Powera. Nie przetestujemy. Przez tą Rosę. Ta Rosa tak wkurza.
I przepraszam za mój głos, ale mam no coś mi się dzieje po prostu z głosem. Dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, cyk. Dobra, dobra, dobra. Obijaj, obijaj. O, widzieliście? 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 To nie jest takie OP. Bym wolał ten drugi, który wam za chwilę pokażę. A raczej teraz pokazuję. Na którym wbiłem 500 pucharków na swojej Jessie. Powiem wam tak. No, na razie gramy sobie z botami. I dzisiaj będą też, będziecie mogli do mnie dołączyć przez, no wiecie, będzie 10 osób na live'ie. Zaczynamy konkursik Fortnite. Przepraszam, że nie ma Fortnite na kanale, ale nie dość, że mi się... O nie! Nie zdążyłem wam to... Jaki ze mnie jest lamus. Dobra. No, przetestujemy go na normalnej grze. Mam teraz 6 star powerów. Moi koledzy mają jakieś 2 star powery. I powiem wam tak, wbijam teraz Poco. Bo wbiłem, mam już 1000 golda przez ten opening, a miałem 200, wiecie? Wiecie, ja nie wiem, o co chodzi, ale utworzyłem 25 skrzynek. O nie, ja gram normalną grę. A ja nie chciałem, ale dobra, już zagrajmy. Dzisiaj na streamie będę grał. I napiszcie mi w komentarzu, czy ma być 480p, czy 360p. O nie, o nie! Zapomniałem, że my gramy na... Nie gadajcie, że spadłem. Nie no. Nie. Dobra, dzisiaj na streamie mi pomożecie wbijać. Pomożecie mi wbić pucharki. No i... No kurde, szkoda, że ten opening się nie nagrał, ale przepraszam was, ale... No nie nagrał mi się. Nie no, Piperem będę grał na streamie, ale patrzcie, te dwie postacie będziemy wbijać. Może wbiję na 13 rank. No i kurde, szkoda, że się to nie nagrało. Ale teraz jak mi nic głos nie będzie słyszał. O Jezus, o Jezus. Ja średnio lubię ośmiobitowca, widzowie. To jest totalny... Nie da się tym grać. Nie da. Bo jak zagrałem kiedyś pierwszą grę, to miałem czwarty rank. Nie dało się tym grać. W ogóle się tym nie da grać jak 8-bit. To jest jedna z najgorszych postaci, jaką ja grałem. Bo nie dość, że wystrzela tyle strzałów, to on jest ekstra wolny, co nie daje takiej przewagi przeciwnikom. Daje przewagę na przykład temu 8-bitowcowi i mi na przykład. Ale jakbym tak się wychylił, to zamiast iść tutaj w jedną sekundę, to będę szedł tutaj 5 sekund. Dobra, cyk.
Dobra, teraz, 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 teraz. Niech to nie zaatakuje. Powiem wam tak, na moim poziomie grałem bardzo, bardzo, bardzo... O nie, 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 dobra, jestem... No, myślałem, że mi dropnie chociaż jakaś jedna legenda, a mi nie dropnęła. Dzisiaj na streamie też będziemy wybijać skrzynki. Kurde, ale nie chciałem więcej czekać, no i mi dropnęło było coś. Ale jak dropi Star Power, to masz mniej szans. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, o kurde, o Jezus. Dobra, leży. Dobra, ja sobie tutaj... Patrzcie, jak rzucisz w tekstury, to ci rzuca bliżej. Jest dużo szybciej. Ale musisz idealnie wycelować. I też musisz... Jak grasz ośmiobitowcem, to nie podoba mi się ośmiobitowiec, jak wcześniej już mówiłem, ale mi się podoba jego normalny atak. Ale jest zbyt widzieliście, ja się zablokowałem o ścianę. Dobra. Dobra, chociaż na streamie będziemy wbijać te dwie postacie na 15 rank. O kurde, coś mi brzękło. Jak mnie... O! Naprawiłem sobie słuchawkę, czy co? Nie. Czyli mam problem, bo mam 96, a chcę dobić do tych 25 na filmie. Chociaż jeden Brawlbox na filmie, jakby coś mi wypadło, to wiecie, co by się stało. To bym rozwalił system, bo nikomu nie trafia się z jednej skrzynki na odcinku postać. Chyba że Citroxowi, Manojkowi. No Manojek to wiecie. Największy pajac, pajacem. Manojek jest pajacem. O kurde, o nie! Jak nie wiecie, to ja strasznie lubię grać Brokiem, Piperą i takimi. Jakbym powiedział top 3 moje postacie, to bym wziął na trzecim miejscu to chyba bym dał Piper, bo nie dość, że ona ma taki fajny ult, to zadaje bardzo dużo damage na daleką odległość, ale mi się nie podoba w niej jedno. Dlaczego ona ma taki głupi star power? Bo star powery w tej grze to są totalne złoto. Dobra, dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. No nie, no ostatni strzał. Dobra, jest. Mamy 9. O nie, tamten ma 7. Nie 8.
Dobra, dwa. Może dzisiaj nas... Konopski, dawaj Konopski. O nie, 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 nie. Nie będę promował Konopskiego. Przepraszam bardzo, że powiedziałem te słowa, Konopski albo ktokolwiek. To mi się wymsknęło. Manojek powiedziałem, ale Manojka możecie subskrybować, bo to jest jeden z największych pajaców na polskim YouTubie i gra od pierwszego sezonu, a i tak jest pajacem największym na świecie. Dobra, ten piseł ma przerąbane, a ja biorę cyk i patrzcie na to. 18 cubów, ale patrzcie, jak się wolno wychodzi ze strefy. To jest totalny koszmar. No właśnie, robot mnie teraz atakuje. O nie, złapałem laga. No nie, no widzicie to? Widzicie to? Ośmiobitowcem nie da się grać. Nie da się grać. Ledwo co robię nim winy, a to totalnie powinien zostać usunięty z tej gry. Ja o tym myślę, wszyscy o tym myślą. No i co? Ostatni Brawlbox na odcinku. Kurde, myślałem, że postać... O, jeden event ticket, dobra. I na koniec odcinka, 10-minutowego już, zagramy sobie... Dobra. Dobra, teraz muszę mieć zagwozdkę, czy Tikiem, czy Poco. Albo Brokiem. Nie no, Broku mam mało. Spadłem już. Dobra. Zagrajmy moją... Dobra, trzecie miejsce na moim... Dobra, ja powiem wam w jednym z następnych odcinków. Z Fortnite'a albo wiesz. Dobra, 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 sprężać się, sprężaj się, sprężaj się, szarża, nie. Dobra. Dobra, zagramy Poco. Patrzcie, Poco jest dużo lepszy niż taki, no wiecie kto. Bo to jest totalne szaleństwo. Patrzcie, ja na przykład, bo ja gram na 15, nie? O, patrzcie, o nie, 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 nie. Unlucky, unlucky, ten Dynamike wie o mnie. Patrzcie, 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 dojeżdżam go, dojeżdżam. Ostatni hit. Dobra, leży. Poco to jest totalna szarża, jakbym tak uznał, to jest totalny kozak. Gracie więcej mi Poco, Tikiem i Piperą. Trzy takie postacie to są bardzo dobre. Na pierwszym, dobra, no bo powiem wam taki spoiler. Na trzecim miejscu jest moja Piperka.
Taki spoiler wam dam. Zaspoileruję. Kurde, nie umiem tego powiedzieć. Nie, ale patrzcie, ten Rico chce mnie. Patrzcie, taki easter egg. Jak chodzicie, to on nie gra, a jak stoi, to gra. To jest taki głupi easter egg, bo jak stoi, to przecież nie można grać. Przecież jakby chodził, to by było większy sens. O nie. No nie, on może mnie na dystans wziąć. Ale ja mogę też ich zabić, bo cyk, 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 cyk. O, ho, ho, ho. O nie! O no! Dobra, jak tamten mnie by dojechał, to by już było po nim. Dobra, cyk, nie ma. Cyk. Poco jest dobry do sprawdzenia krzaku, wam powiem. I bardzo dobry jest na duo, ale jak spotkacie go na duo z randomem, to już macie albo wygraną, albo przegraną, zależy, kim gracie. Patrzcie, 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 patrzcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj tego, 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 tego. Nie! Nie, no widzowie, co się stało? Cyk, cyk, no nie! Ej, jak mnie ona zaatakuje, to po mnie. No chodź. No chodź. O Jezu, jaka głupia. Nie no. Ja mógłbym teraz iść do strefy, ale tego nie chcę. Ale porobieni. Dobra, dobra, porobionko, teraz porobionko będzie. No nie wierzę w to! Jak? No nie gadajcie, że drugie. Trzecie, ja chciałem uciec, wiecie, widzowie, i chciałem tam powrócić, żeby robot się nich uwziął, ale się tego nie spodziewałem. Dobra. Ale widzicie, Poco jest dużo lepszy, bo możecie się uleczyć na przykład w strefie. O kurde, spadł mi telefon. Możecie się uleczyć w strefie i jakby ktoś wiedział, dlaczego mam. Jakby ktoś się pytał, dlaczego mam 51 star pointsów, to kupiłem Mega Boxa i Big Boxa i musiałem wbijać tyle, że. No nie wiem, dobra. I sobie dzisiaj ulepszymy jedną z moich postaci. Powiem wam tak. Moją czwartą postacią. Dobra. Moją czwartą postacią na The Sun. Moją czwartą postacią na 15 rangach. The Sun. To jest on. I chyba mi się go opłaca ulepszyć, czy nie? Napiszcie w komentarzu, którego mam ulepszyć. Czy Rose, czy Carla, czy Rico, czy Bibi, czy Colt, czy Penny, czy Brock, czy Jean. Jezus, ile tego. No patrzcie teraz sobie. Ale nie musicie brać jego, bo ja już go ulepszę. Bo on ma bardzo mało golda i bardzo mało mi go zużył. Więc macie. A poczekajcie, tego jest za 140, tak? On się nie liczy. Oho, teraz się liczy, dobra.
Macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 postaci, na których możecie ulepszyć. Piszcie w komentarzach, kto ma być tą postacią, która ma być, wiecie, ulepszona. A ja się z wami żegnam. Cześć, papa i przepraszam was za to, że mi się nie nagrało to ten opening. I powiedzcie mi, który z tych trzech postaci jest najlepszy? Powiem wam, kto jest najlepszy. Czterech postaci, ale nie, dobra. Trzech ze Star Powerami. Ja już się z wami żegnam, papa. I mu powiedzcie, jaka postać jest najlepsza i jaki Star Power. Do widzenia.